Selamat pagi, czyli dzień dobry po malezyjsku. Witam w Malezji. Niby słonecznej, ale na wyścig niestety mega deszczowa. Spotkała nas mega deszcz. A ja <laughs> setup oczywiście Mateusz Mądry nie spojrzał na pogodę i ma setup pod sucho, czyli skrzydła dwa jeden. Także zapowiada się mega ciekawy wyścig. Startuje z szóstej pozycji. Pierwszy Sebastian Vettel. O, jestem ja szósty w moim McLarenie. Za mną mój team partner Jenson Button. Zaczynamy wyścig, jest tak mega mokro, jest ulewa, cały czas spada, nie przestaje. I czuję się, jakbym jeździł normalnie w jakiejś tej ym, łodzi podwodnej. O, włączam sonar, żebym widział wszystkie bolidy wokół i jadę, <laughs> bo jest tak mokro. Z sonarem może znajdę ten pierwszy zakręt. Bo coś widzicie, bo ja nic. I, i gdzieś pierwszy zakręt jest chyba, gdzieś będę się pchał, tak, wjeżdżam, oj, kontakt z tym partnerem. Na drugą pozycję wepchnąłem się. Sonar ładnie zadziałał, pięknie wszystko. Przede mną Sebastian Vettel, uj, ciasno, ciasno. Próbuję, nie, będę próbował go atakować. Sebastian Vettel, Niemiec, kurde, Mistrzostwa Świata grają w finale Szwaby, a Polacy nawet nie awansowali. Oj, tu lekko go przyczasnąłem, tam zaatakowałem trochę za mocno, ale jest wszystko, sądzę, już ok. Widzę, że seria się wam podoba, dużo lajków pod pierwszym odcinkiem, także będę ją kontynuował na pewno. Mam kilka urozmaiceń, pewnie dzisiaj zobaczycie je. Tu będzie, oj, trochę trzecie okrążenie już przed nami, za mną Mark Webber. Za szeroko trochę tu, oj, zaskoczyłem Marka Webbera, spin, spin z kierowcy Red Bulla. Nie wiem, czy moja wina, czy nie, ale no spin był efektowny i spadł na pozycję dalszą. Tu znowu za szeroko, no nie mogę wjechać w ten zakręt i Lewis Hamilton bierze mnie od boku. <laughs> Nie w tym sensie, po prostu mnie wyprzedził. Mam problemy mega z trakcją, nic nie mogę na to zrobić. Moje opony już mają dosyć po pięciu okrążeniach, a muszę zjechać koło siódmego, gdyż zjadę wcześniej, sami wiecie, po taktyce całej i mam w dupie wyścig.
Także ja jest pierwszy, Sebastian Vettel drugi, Lewis Hamilton trzeci, ja. Przechodzimy do szóstego okrążenia, kolejne okrążenie, kolejne problemy z moimi oponami. Zobaczcie, nie mogę ujechać, jest tak mokro. Jak nie powiem gdzie. Oj, tutaj zachwiało mną Alonso, Alonso wewnętrznie, ja chcę się bronić przed Alonso, Alonso i wypchnąłem go troszeczkę. Alonso w żwirze. Dajcie łapkę za Alonso w żwirze. <laughs> Wyprzedził mnie Felipe Massa niestety. Patrzcie, mój bolid w ogóle nie się już hamować. Hamuje, a on jedzie. Tutaj walka z Felipe Massą. Wzbogacona mieszanka, trochę kersu zostało, ale ja nie mam w ogóle trakcji. Massa ma lepsze wyjście z zakrętów. Próbuję się złapać w jego podmuchu i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Oj, kontakt, kontakt! Przed zjazdem moim do boksu, kontakt. Urwane pół skrzydła. Nie no, jedna lotka. To <laughs> także nie jest źle. Ale urwane skrzydło, oj, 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 niestety, co co się dzieje? A tak propos, macie co odcinek będą ciekawostki z każdego kraju, którego jest dany Grand Prix, także Ringgit jest jednostką monetarną w Malezji. Ciekawostką jest także, że władze Malezji ciekawe rozprawiają się z małżeństwami, które mają kryzys. Jak jeśli małżeństwo ma jakiś kryzys, to fundują im za darmo do gdzie chcą, na jakiś Hawaj, nie Hawajów. Yy, drugi miesiąc miodowy, gdyż żeby się związek nie rozpadł i nie było rozwodu. Także <laughs> mają konkretnie, a tu już jest, zjeżdżają, wyjeżdżają wszyscy z boksów i Mateusz Łuek z powrotem na trzecią. Na szczęście Felipe Massa miał słaby pit stop i reszta stawki. Jenson Button też wysoko, bardzo fajnie, wreszcie mój team partner jest konkurencyjny z resztą, z resztą stawki, a nie jak Pastor Maldonado, mister zero punktów. Kolejną ciekawostką jest także, że Malezja jest liderem produkcji pirackich płyt D V D i C D. Powstaje ich <laughs> w przeciągu trzech miesięcy milion trzysta. Ciekawostką jest także, że y, dwie labradorki zostały <laughs> nauczone do wywęszenia takich płyt i takich kryjówek i znalazły y, płyty o wartości w ciągu pół roku dziewięciu milionów dolarów. Psy, dwa psy znalazły płyty pirackie w jednym kraju w wartości dziewięciu milionów dolarów. To jest masakra. To już jest końcówka trzynaste okrążenie z czternastu. Za mną jest Felipe Massa. Moje opony już normalnie mają tak dosyć, że są suche jak pięty Cejrowskiego. Nie no, tu są mokre na pewno, bo jest mokro i na wyścigu, ale i Felipe Massa chce mnie atakować. Zobaczcie, jak tańczy sobie bolidem Makarenę. Uuu, Makarena. Ja. I tutaj Nico Hülkenberg, także Uuu, Jezus, mam dosyć. Jakie jest za mną kolejka, no maniak do Tesco na promocję. Masakra, ostatnie okrążenie przed nami, czternaście czternaście, Mateusz Fułek, Lewis Hamilton i Sebastian Vettel na pierwszej pozycji. dwadzieścia ponad sekund straty do Lewisa Hamiltona. To jest niesłychane. To jest niesłychane. Co tu się dzieje? Lewis, będę musiał bronić się z całej siły, ale widać, że oni zajmują się sobą, a ja zajmuję się sobą, czyli walka z bolidem moja. Jest mega, jestem na razie liderem. Jeśli ktoś nie wie, pierwszy wyścig wygrałem, udało się, macie tam, możecie sobie obejrzeć, to był wcześniejszy odcinek. Była też fajna walka, gdyż w końcówce maruderzy pozwolili mi wygrać wyścig. A tu mój Soniak jedzie, jedzie po trzecie miejsce, po kolejne podium dla McLarena. McLaren o wiele lepszy bolid. W kwalach, no, nie wycisnąłem, nie udało mi się zrobić super okrążenia i dlatego byłem dopiero szósty. Także widać, że nie jest łatwo. Każdy myślał, że będzie łatwo, ale nie jest. Komputery są bardzo silne, a na deszczu to już w ogóle są masakrycznie silne. Wow, lekki spin znowu. Wow. Felipe Massa, Felipe Massa i znowu drugi żwir, drugi żwir Ferrari dzisiaj. Uuu, ładnie dzisiaj jadę z tymi żwirami. Nico Hülkenberg za mną. Ostatnie kilka zakrętów. Oj, zobaczcie, bo nie chcę skręcać, nie chcę skręcać, trawa, trawa Mateusza. Nico Hülkenberg za nim, będzie go atakował. Wzbogacona mieszanka, choć już nie mam paliwa praktycznie. Pika już tam ten znaczek. Mark Webber! Nico Hülkenberg, Mark Webber i... Udaje się obronić. Czy się uda obronić? Mark Webber przed za Nico Hülkenberga, Mark Webber atakuje Mateusza Fułka, Mark Webber i... Nie, jest tak, jest, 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 jest. Trzecia pozycja w wykonaniu zespołu McLarena i moim piąty Jenson Button, bardzo fajnie, dużo punktów dla zespołu. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, macie tutaj wyniki i klasyfikację generalną. Na razie. Cześć.